That money, man.
Witam was serdecznie. W tej bezie to jest kolejny odcinek Saints Row'a. O, jak ja dawno nie grałem z wami. Co nie? Cały czas M T A, a pewnie już wam się znudziło M T A.
I can't get into every place the Deckers have their little networks.
Nie, wam M T A się nie nudzi nigdy.
Too many secure locations.
No ale jakoś mi się nie chciało kręcić tych single playerów, zresztą
There a way to fix that?
Yep, I have to visit each location separately and hack into them locally.
mam lagi. What the fuck, ogarnij się.
You'll never get close enough without them spotting you.
I will if you're watching over me, like with a helicopter, with guns.
Yeah, I bet that'll work.
It better. I already found the helicopter.
M T A kręciłem tylko wtedy, kiedy miałem czas na inny film, jakoś nie chciało mi się i jeszcze tak nie miałem zbytnio jak, ponieważ byłem zajęty nieco serwerem i jeszcze w dodatku szkołą, więc no nie miałem jak. Dobra, co to za kat... No. A, lubię to.
Ready, Kinzie?
Been waiting on you. You sure you can handle flying that?
If I can't, this is gonna be a short outing.
Makes sense.
Jedzie. Chodź tu. Nie mogę go namierzyć.
They should never have fought the Saints!
Czemu? What the fuck? Nie, jak ja nie lubię, gdy nie mogę namierzać. Ten jest beznadziejny, no to będę tylko strzelał. No cóż, no nie było filmów, mam nadzieję, że co się nie obraziliście, moi drodzy widzowie. No ale już mamy który dzień? Mamy już trzynasty, dzisiaj jest jutro czternasty, piętnasty, egzaminy mam próbne. Ym, o których nie będę się uczył, bo tam próbne tylko pokazane, jak co mam być. Nie wiem, kiedy ten film wrzucę, ale dzisiaj jest trzynasty, czyli pechowy numerek, dla niektórych szczęśliwy, dla mnie pechowy. Aczkolwiek dzisiaj nie stało się nic takiego złego. Film będzie mo może dzisiaj, może w czwartek, zresztą wy to już pewnie wiecie, widzicie. Kręcę, bo znalazłem czas.
First stop's up ahead. Deckers keep a server farm inside.
Get moving.
No i kręcę, bo mam czas, to mogę kręcić. Jak już zabraknie czasu, no to już będzie źle.
That wasn't very hard. They should upgrade their security here.
Don't look a gift horse in the mouth, love.
Ale na Saints Row chociaż powinno starczyć.
I always come out on top.
Jep. Może nawet na Gothica. No hop, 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 hop. Jep. Dobra, jedziemy, a czy lecimy?
Bo nam Kinzie rozwalą. No to zbliżają się wakacje dwudziestego dziewiątego, no ja mam dwudziestego wakacje, bo jadę na, na wakacje już wtedy. No i jadę tam na długo. Wracam czwartego lipca. No i do tamtego czasu nie będzie filmików. Zresztą powiem to jeszcze w informacjach, bo niektórzy, nie wszyscy oglądają mojego Saints Row'a. No ale mm, nie będzie wtedy filmów. No nie będę miał jak. Nie będę też miał jak czytać komentarzy, więc <laughs> mam nadzieję, że zrobicie mi jakąś fajną, miłą niespodziankę i będzie tam dużo komentarzy do przeczytania. Chętnie bym sobie poczytał. Jep, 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 jep.
Another network building's close by.
Pewnie niektórzy pytają się, co będzie po Saints Row The Third, ale ja już mam swoje tajne plany, które, które wam nie wyjawię.
Everything all right?
Two down, on to the next.
Więc to będzie taka niespodziewanka.
Anything else, sunshine?
Ciekawe, jak długo jeszcze będę robił yy, tego Saints Row. Nie, myślę, że niedługo jeszcze, tak gdzieś dwadzieścia odcinków, może mniej, nie wiem. O, chodźcie tu samochodziku mój, jep. Burn Hills zbadane. Burn Snow spalone. Hill to dzielnica, nie? Fajna nazwa. Jep, jeszcze jeden postój. Ja uwielbiam akurat tę misję w tym. Myślę, że w następnym odcinku będzie, będziemy wykonywać wszystkie misje z lataniem takim i ochranianiem. Bo one są fajne. One są zaraz na drugim miejscu, jeśli chodzi o te poboczne. One są naprawdę super. Ja tu trzeci postój. O. Johnny. Chyba. Gdzie? O.
They couldn't just get lost.
Ach, te. Y, w jakim mieście jesteśmy? Nie powiem wam. Teraz już zapomniałem. Długo nie grałem. Więc dużo zapomniałem też. Kinzie daleko, no. No, ostatni przystanek.
Okay, last one coming up.
That's it. I'm tapped into all three sites now.
Well done, love.
Yeah, ładnie. Okej. Misyjka wykonana. Dwa tysiaczki, czternaście tego. Kinsey jest teraz w naszym telefonie. Ta-da-dam. E, co ja chciałem zrobić? Ja chciałem zapisać grę. Zapisz, a nie ustróż. Oczywiście. O. Misję. Dłubanie w telefonach. Pojedziemy sobie tym.
Kinzie, how's the information you got on the Deckers coming?
It's compiling.
So what's next?
Not talking over the phone now. Too many people could be listening.
Okay.
Smiling Jacks. Go there.
Okay.
Dobra, jedziemy. Przy okazji wysprzątamy ulicę ładnie.
Nothing to it.
Zostaw mnie, policja. A, jepią potrąci. A, nie potrącił. Tylko ja jestem taki, że potrącam ludzi. Przesuń się.
You should be more careful. I saw you coming two blocks ago. Traffic cameras. They're everywhere in this town.
Good to know.
I'm serious. You should toss out your fancy overpriced phone. I can find you through that too.
Yeah, look, I feel kind of weird having a conversation like this.
Totally agree. We should be using like that Navajo code dialect.
Come up for air. I took care of the Deckers.
Sure. Let down your guard and suddenly they make it look like you're selling secrets to Mossad and moonlighting as a dominatrix. You've created a big enough disruption for you to move on Matt Miller. But if you want the Deckers gone, like really gone, there's a lot of work to do.
All right. I'll hit you up if I need any more help.
Remember, throw out your phone!
To była tylko taka cutscenka, że tak powiem. Teraz na misję Olega, gang i podlów. Sprawdź, czy możemy sobie kupić zdolności. Kosa, Luchadores. Zdrowie może? O, wzmocnienie. Tak, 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 tak. Yeah! Obrażenia może od ognia, bo ja często... W... O, wybuchy. Dobra, niech będą wybuchy. Jakby ktoś tak granatem zachciał sobie rzucić. Friendly Fire jest blisko. Nie, już tym nie jadę. O, wezmę... A, samochód. Nie obrazicie się. Nie, dziękuję. Dobra, to jedziemy. Siu, a myślałem, że to do tego. Y, są te... Worek ze śmieciami i, myślę, i chciałem już powiedzieć, że żal, że tego walnąłem śmieci i się nic nie stało.
Kupimy sobie ammo, ulepszymy coś, co będę mógł. Mój przyjaciel Gnat. Kup ulepsz broń. To mam na maksa. To. Też mam na maksa, dobra. No to może shotgun dziesięć tysięcy. Karabiner dziesięć tysięcy. R P G piętnaście. No to zbieramy dziesięć tysięcy. To amunicja chociaż. Dobra. Teraz się zacznie. Tego trzeba by zapisać grę. Wsiąść do naszego pięknego wozu policyjnego i zacząć misję gangi pod lufą.
Good. I wanted to speak to you. I'm concerned about Viola DeWinter.
She came through on that Morningstar shipment.
But that does not mean she can be trusted, yes?
I don't know what it means, but maybe I can find out. Hold on, Oleg.
I hope you were happy with the information I gave you.
It worked out. Why'd you do it?
Because we should talk.
We're talking now.
In person. Meet me at the address I'm sending.
You expect me to come alone?
Bring someone if you'd like.
Oleg.
Okej, spotkamy się teraz z Violą.
I didn't realize you were a patron of the arts, Viola.
We never really had the chance to chat. What, with you being a science experiment?
I wouldn't piss off the big guy.
<sighs> Look, I'm not here to fight. We need to work together.
Right. Johnny's dead because of you.
Johnny's dead because he thought he could do everything on his own.
So what's in it for you?
I get to watch Killbane suffer.
Can you play nice?
I am always gentleman.
What is that?
Nothing good. Let's go.
Damn it!
Ladies first.
Kia, status.
The Saints have taken cover with one of the DeWinter sisters. We're about to move in.
Roger that. Contact me once you secure the area.
Yes, Commander.
Okej, Stag przybył do Steelport. Tadam.
Let's hope the front's clear. Who were those guys?
Soldiers of some sort, though I don't recognize the uniforms.
Well, whoever it is, they don't like us.
O, oh shit!
Killbane hiring out his muscle.
He thinks his luchadors are unstoppable. I doubt he'd ask them to sit this out.
Powiem wam, że tylko oni, tylko tyle, że oni są bardzo dobrzy.
So it's someone new. Wonderful.
I mają bardzo fajne bronie. A tylko gdy się ulepszy na maksymalny poziom. Tak to nie są zbyt fajne. Strzelaj no. Shoot.
Most exquisite!
Oh fuck. Tarczownik, jeb mnie. Ty tarczowniku. Wezmę ich stąd.
We're outnumbered. Time to leave.
Dawaj go. Dobra, walić ich. Dobra, dalej lecimy. No to walczymy.
Not good.
I zostaliśmy...
This place looks surrounded.
O, no i nasza misja.
What kind of plan is that?
Przeżyj. Żeby było ciekawiej.
Cut the power to the elevator.
I'll see if I can fix it.
Oh shit. Oh my fucking goodness. Give me ammo.
They're dropping soldiers off up here.
Yeah, dobra, dostał. O, soldiery, znaczy żołnierze.
Never fight your betters.
Oh, oh no, z R P G.
Impressive, friend.
Najlepiej to im po headach strzelać. Co, co, gdzie, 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 gdzie? O, fuck. A dobra, walić to. Headshot. Headshot. Więc są jacyś pancerni. Więc nie dziwię się, że head nie wchodzi za pierwszym razem.
Wychyl się. No, wychyl dzióbka. Czym teraz tego debila zniszczyć? Oh shit.
Troops landing on the roof.
How's it going, Viola?
I'm trying to hog
No oczywiście te pistolety im, im robią bardzo dużo, bo no wiecie.
How do you think it's going?
You're not filling me with a lot of confidence.
If you think you'd be better at it.
You kidding?
W końcu to
I need someone to pin the blame on if this goes tits up.
nasza najlepsza broń.
Watch those snipers across the street!
Just couldn't handle us.
Gincie no.
Incoming air!
Coś, chyba samolot. Normalnie jak ja patrzę na to, to aż Star Warsy widzę. Jeszcze jakieś inne kosmiczne rzeczy, Crysisy i tak dalej. O, Crysisy bardziej, bo Star Wars to jeszcze za daleko do tego. Mhm. No, czyli...
It's getting crowded up here.
Gincie. No, czyli Crysisy. Czyli nigdy nie umiem wybrać, nigdy nie umiem zapamiętać, na którym guziku ma być kałach. Znaczy, no, tam broń. Kurde, miałem się przebrać. Zmienić strój. A, zapomniałem. Dobra, nieważne. Zmienię go w następnym odcinku.
Never fight you better. Does this look familiar at all?
It's military grade, way beyond the private sector.
We're fucked, aren't we?
A little.
More of those high-tech jets!
Wziąłem ammo, wziąłem ammo. Oh no. Dobra, poszedł.
Viola, what the hell is going on here?
You tell me! They seem to be after you!
They should get in line. All right.
Olek!
Gotcha, big guy.
No i co, Viola, masz jakiś plan?
Enough of this. You go. I'll get their attention. What the hell are you doing there, little man?
Wow. Dobry jest. Wziął się, rzucił na ten.
All right, elevator's working again.
I say it's time to leave.
Też tak myślę.
We'll be safe if we make it to the flat.
You sure you can get us there?
Yeah, like fifty percent sure. Maybe thirty.
Dobra, dawaj. O nie, tarcza! Trzeba go wziąć z shotguna. Wow, no no! Musiał kradać do...
Let's see if your luck's running.
Oh shit. Czy to tu nie było na początku? Chyba będzie tutaj wyjście. Chyba na pewno.
Ah, bloody hell! Get in the cop car!
Siadaj, ale szybciej, kobito. I teraz musimy uciec. Jeb go. Jo, jeszcze lepiej.
We got a little problem here.
Czy to jest czołg?
The Syndicate doesn't have the pull to organize something on this scale.
I don't think these guys are on anyone's side.
Then who called them in?
Worry about that later.
Cztery gwiazdki. Ciup, i takie coś nas goni.
I love a good fight.
Wątpię, żebym tym samochodem dojechał tam do końca. Bo mnie chyba trzeba robić zmianę pojazdu za niedługo, widzę. Bo co go tu jest? Za... Wow, nie widziałem go, seryjnie, nie? Bo przez chwilę patrzyłem na minimapkę i nagle... Psz, je! Zaraz będzie przesiadka. Dobra, siedziba świętych jest na prosto, dojadę. Nie dojadę.
Boss! Boss, do you see in this? I'm getting reports from the crew that these guys, they're all over.
Where the hell did they come from?
Who knows? We've been busy running for cover.
Thanks for the update, Shaundi.
Siadaj.
Now it's time for the Saints to teach them a lesson.
Siadaj, Viola, czasu nie ma. Musiał się zbagować jeszcze. Chodź tu, kobito! Bo muszę się zrestartować. No nie, muszę ją pobić. Muszę ją zabić, super. I też ja zginę dzięki niej. Kurwa, jak ja uwielbiam bugi w grach. Bo po chuj naprawiać bugi. No i kurwa, chuj jebany. Nienawidzę bugów w grach. One są po prostu tak miłe, zarąbiste, tak wspomagają grę. Teraz muszę sam tam jechać. Ja, to ja widzę się, jak już będziemy tysiąc metrów od tego miejsca.
You sure you...
Jestem z powrotem, no i jedziemy tam, gdzie byliśmy wcześniej. Znaczy zaczynamy, tylko że trochę samochód mam... Kurwa! Zniszczony.
Where the hell did they come from?
Who knows? We've been busy running for cover.
Ale się trzymam, jeszcze muszę, mi się chce pić.
Thanks for the update, Shaundi. Now it's time for the Saints to teach them a lesson.
A mam tylko w butelce, a mi się nie chce jej odkręcać. O kurde, myślałem, że tu już ja wybuchłem. Dobra, już blisko. Jestem, dobra, muszę odkręcić sobie picie w butelce.
My name is Cyrus Temple, commander of the Special Tactical Anti-Gang Unit. I'm here to answer your questions about the STAG Initiative.
Yeah, so how, excuse me, sir, one question, please. How long will STAG be occupying Steelport?
There is no occupation. We have the full support of Mayor Reynolds.
How will STAG impact our daily lives?
When we win the war on urban terror, you and your families will be safe again.
Sir, that's not what I asked.
Let me tell you about Jessica Parrish, a girl from Stillwater who ran away from home to be with her tough guy boyfriend. Jessica thought her life was pretty sweet until a gangbanger kidnapped her, threw her in the trunk of a car, and laughed as her boyfriend crushed her in a monster truck rally. If Jessica Parrish was your daughter, how far would you want me to go? Thank you for your time.
Wiecie, o kim on mówił? Ja wiem. Ciekawe, czy wy wiecie. Ale wam powiem. Ci, którzy nie oglądają mojego Saints Row'a dwa, albo chociaż w niego nie grali, to nie wiedzą. Ale powiem, Jessica była dziewczyna od kolesia z ga-, y, gangu, przywódcy gangu yy, Bractwo. No i właśnie my ją zabiliśmy w taki sposób. Włożyliśmy ją do samochodu, on ją zgniótł na imprezę Monster Trucków, czyli tak jak on dokładnie powiedział. No ale cóż, w tym odcinku to już na tyle. W następnym odcinku... O! Zobaczy się, od kogo zrobić. No nie, jutro... Znaczy w następnym, następnym odcinku zrobimy misje poboczne, a potem to już się zastanowię. Dobra, jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie komentarz, zostawcie kciuka w górę, jeśli się wam bardzo spodobało, spodobało, zostawcie również subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku Saints Row The Third. Cześć!